Cześć widzowie! W tym filmie zagramy na m c hub kropka p l lifesteel, czyli na najlepszym lifestyle'u polskiego YouTube'a. Tepam się do ciebie.
Nie no, może nie najlepszym jakimś, ale no dla mnie, dla nas najlepszym.
Kup to wys-, wyślesz? Akceptujesz?
Mm, a co? Tepnąłeś się do mnie?
Tak, ja się tepam.
Y, K, cztery, pięć, pięć. Zaakceptowałam, tylko mnie nie bij na początek.
Ja nie mam nic.
Tam ci. To odbierz sobie kita. Masz tu na razie stone'a.
Odebrałem.
Masz tu na razie stone'a, stone'a, stone'a masz.
No daj, bo chciałem sobie skraftować siekierę.
Za chwilę będziemy trapować ludzi.
Mam stak drewna, nie? Czemu?
Ja mam dwa staki.
Czemu z książeczki nie mogłem skraftować siekiery?
Z czego?
Z książeczki nie mogłem skraftować siekiery.
Nie wiem. Będziemy trapować ludzi, pamiętaj. Ty się tutaj nie skopuj.
Dobra.
Ok?
No ja sobie tutaj piasek pozbieram, żeby ich zasypywać, póki nie mamy dripstone'a.
Na razie nie mamy.
No ale możemy ich zasypywać piaskiem. Bo piasek jest nawet ciężej niż dripstone zblokować, bo albo blok, albo pochodnia, nie?
No, a Dripstone to tylko, wiesz.
No, ale na przykład jak zrobisz taką dużą armię piasku, w sensie y, zaspę piasku, to wiesz, to to jest potężne. Bo już prawie nic.
Teraz to ty tepnij. T P A X C T Z.
T P accept?
Tepniesz? Tak. Nie, T P, wiesz, T P accept, wiesz, tutaj się troszkę inaczej tepa. Nick musisz jeszcze mój na koniec wpisać.
Y, wpisaj zły nick lub ta teleportacja się sprz-, sprzedawniła. Weź jeszcze raz. X, X,
Mamy problem. Kacperek. Tak.
pięć, sześć, pięć, pięć, sześć, pięć, pięć, sześć. Nie?
A, bo ja wpisałem T P accept.
Ja.
Zamiast, wiesz.
No kurde, kliknąłem sobie G, czyli F pięć.
T P Kacperek tepnij.
Dobra, jest. O, to chyba w to miejsce, które sobie wyznaczysz.
Mm.
Kurde, zaraz...
Ej.
Co? Siekiera.
Gdzie jest nasz trap?
Nie wiem, jestem od tego daleko.
Ja pierdzielę.
Tu gdzieś.
Pokaż mi, gdzie jest ten trap.
Nie wiem, gdzie ty się wkopałeś.
Nie zapisałem sobie kordów.
Tu się wkopywałeś. Mam go! To to?
Dobra. Tak, to to chyba.
O kurde! Dwa serca!
Nie, to nie to.
Ja pierdzielę.
Ej, to ja tu mogę skopać żelaza, jak będzie jakieś.
A jest?
E, właśnie nie ma, ale jest węgiel. To zbiorę.
Węgiel się na mnie przyda totalnie.
Dobra, jeszcze poszukam dalej. Ty, to jest trap jakiś z drewna!
E, to pewnie mój.
Rozkopałem go, podać ci kordy?
A jest ten? A jest na crafting tam na samym dole?
Tak, na samym dole jest crafting.
A wysoki jest ten trap jakiś?
Yy, no taki... Dosyć. No, wysoki.
Nie mogę go znaleźć.
No teraz nie kucam, teraz nie kucam. O, widzę twój nick.
Co?
Dobra, widzę.
Tak, tak.
Widzisz nick? O, prawie!
Nie wiem.
Trochę bardziej...
Ej, to czemu to zakopałeś?
Nie zakopałem.
O, widzę!
Jesteś?
Tepnij się.
T P A. A czemu ty nie grasz na Secret?
I nie powiem.
Jesteś bana?
Nie. P P accept Kacperek.
Już, już. Kurde, mam brudny ekran w monitorze. Myślałem, że to jest nick. Tutaj jest ten trap?
Jezu.
O kurde.
Y, tak, tu będzie ten trap.
O sorry.
O, sorry. No nie wchodź mi pod celownik.
Coś mi chyba przyszło na D C. Nie, to nie.
Mi też przychodzi.
A masz te? Masz te?
Teraz tak.
Masz wełnę?
Wełna.
Idziesz z nami na pole?
Potem. Chwila jeszcze. Antylogit. Dobra, te pany.
No. Ja nam zrobię jeszcze nieskończone źródło.
I Janek do mnie dzwoni, tak.
Jano?
No, laki, laki.
Dodasz, dodasz? No to?
Mm, nie wiem.
To dodam go tu.
Dobra.
Czekajcie, widzowie.
To, C, itemy plus serca,
Eee, la... Eee, on ma nick Jano, Jano zero zero siedem.
T P A X. Nie wiem podłogę C?
Co?
Nie wiem podłogę C?
Chyba nie. Ty nie masz podłogi, co?
A rób błędy, żeby wiesz, żeby myśleli, że to pisze jakiś mało ogar.
Mm, dobra. To. Ktoś się do mnie tepnął? Nikt. Na razie.
Cały czas słyszę lagi jakieś. Chyba to ode mnie.
Czekaj.
O kurde. O kurde!
Tak? Chwilka.
To chce sojusz plus D C.
Już myślałem, że ktoś się do mnie tepa, to ktoś V I P a odebrał.
A.
Tepa się?
Nie. Tu mamy nieskończoną zieleń.
Pamiętaj, żeby cały czas stać tu, dopóki się nie tepnie, bo tu to trochę inaczej działa.
Nie! Bo tutaj pa, tam gdzie wcześniej byłaś.
Tak, uczyłem się. Tak. Trochę? Nie wiem. Ale umiem większość.
Hashtag osiem pięć.
Jakie osiem pięć?
Kurde, podaję widzom mojego Discorda, ale dobra. Jak coś, to ja nie przyjmuję widzów.
To chcę. Yy, a mówiłeś, że kiedyś będziesz grać z nimi, z widzami.
Ale to na jakimś tam Discordzie.
Mm.
Tutaj jest mój Discord.
Kurde, muszę mieć dwie godziny, żeby, wiesz, żeby V I P a odebrać.
Tu da się V I P odebrać.
No, prezent, tylko muszę mieć dwie godziny grania.
Prezent. Musisz jeszcze mieć tam... Ktoś się do mnie tepa? Musisz czekać, nie, dobra. Nikt się nie tepa.
No i to jest właśnie głupie na razie.
Dobra, widzowie, ja robię cięcie. Jak ktoś się do nas tepnie, to otwieram w O B S.
A ty masz jakieś... Kiedyś to się ktoś i...
I widzowie, tepa się, tepa się.
Zach.
Jak będzie pro, to ja go zasypuję piaskiem. Tepnął się?
Nie. Nie tepnął się chyba.
Nie.
O, jeszcze raz się tepa.
Dawaj. Pewnie się ruszył.
T P accept.
Widzowie. Jest! Bez itemów!
Jest! Bez itemku.
Jest!
Zabiłem. Mam serce.
Dostałeś do eku?
Czekaj, woda.
Dobra.
Nie, to jest kill coin. To jest kill coin. Ja chcę serce.
Dobra.
Bo to moje zresztą zabójstwo. Serce mam.
No, git. Dobra, widzowie, widzimy się, jak kolejny ktoś się do nas odezwie, co nie?
To?
Tylko wypłyniemy i zaraz widzimy się z widzami, jak kolejny ktoś się będzie tepać do mnie albo do Secreta.
Dobra. E, tepnij się do mnie.
Czekaj, bo dobra, to ja tylko tu zejdę. Yy, no.
Mm.
Dobra, widzowie, cięcie.
Tepą?
Cięcie. Widzowie, logliśmy.
Ja muszę kończyć.
Widzowie, logliśmy, bo nam się yy, netherite'owy typ cały.
Ale co mieliśmy zrobić innego?
No.
Wiem, że to może trochę niehonorowe.
No.
Ale co my mieliśmy innego zrobić?
No. On był cały ten. Netherite'owy. Widzowie, ja się zjarałem. On rozkopał blok, bo ja czekałem na itemki i on nagle rozkopał blok i ja ledwo zdążyłem lognąć.
Dobra, więc na tym chyba możemy yy, to skończyć ten film, a Kapi... Czekaj, zrobisz teraz cięcie?
No, git. Dobra, widzowie, przy tym byłoby na tyle. No i pa! Widzimy się w następnym odcinku.